God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap.
Siemaneczko! Tutaj oczywiście Bix Podłoga 9000, a ze mną jest...
Kupson 425.
Tak, witamy was w drugim odcinku z Brawl Starsa. Może oglądaliście dzisiejszego live'a, ale jednak nie był on za długi, bo jednak była mała aktywność, więc to już nie miało sensu po prostu. No i co? Polecamy wam jeszcze nasz klub. Polecam wam klub Fani Kuby i Bix. Oczywiście nie ma wymaganych pucharków. I po prostu zapraszamy. To jest bardzo miła atmosfera, nie można na nic narzekać jak dla mnie. No i co? Gramy duo. Gramy duo. Ja wezmę sobie bula.
I próbujemy mi nabić dzisiaj 3000 pucharków, ale nie obiecujemy, że dzisiaj nam się to uda.
Chociaż jeszcze... A raczej jeszcze jutro rano nabijemy.
Jutro gdzieś tak o 11 znów będzie filmik.
I przypominam wam, że jutro nagramy live'a tym razem na koncie Kupsona na Facebooku. No mój live nie był za ciekawy, a jego live'a nagramy jutro chyba z Fortnite'a, tak?
No może. Albo jeszcze z PS-a, chociaż wątpię, że z PS nam się uda.
I może z Brawl Starsa, ale raczej nie.
Wątpię, że nam się uda.
Dobra, widzimy się, gdy będzie wielkie starcie. Jak widzicie, mamy już wielkie starcie. Ja zginąłem, ale i tak drugie miejsce nam starczy. I jeszcze chyba dam radę. Tak, jeszcze dam radę się odrodzić. Szkoda, że mam tak mało pary. Nie, proszę! Wleciałem w burzę. Zginąłem i teraz czy Kupson da radę?
Wątpię.
No wątpimy, że Kupson da radę, bo go strefa przyciśnie, żebym się odrodzę. No i Piperka teraz i drugie miejsce. Ale drugie tak jak pierwsze prawie, można uznać.
Także zapraszamy do naszej grupy na Facebooku. Fani.
Fani Kuby i Bixa. Myślnik YouTube.
I jeśli chcecie zagrać na Fortnite'a, to podajcie swój nick w komentarzach.
Tak.
I nagramy, wybierzemy kilka osób i nagramy z nimi odcinek albo live'a.
Nagramy z nimi odcinek.
Zastanowimy się.
I rozmowa będzie prowadzona przez Messengera.
Tak. Co? Tak. Idziemy na tego robota. Idziemy na tego robota, czy na tego Rico tylko?
A na robota i Rico.
Lecimy. Nie mogę mieć 8 par cubesów, no nie!
No i 7.
8. No i czwarte miejsce. Teraz trochę słabo poszło. Minus 3 i a Kuby 2. Głupsona. Dobra, zmieniamy skiny. Znaczy zadymiarzy, przepraszam. I widzimy się potem. Już jesteśmy. Ja wziąłem kruka, a Kupson 425 wziął Broka, tak.
I oczywiście zachęcamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego filmu.
I przesyłania wam przesyłania tego filmu waszym znajomym, żeby miał większy taki zasięg.
Tak.
Zabity. I napiszcie w komentarzach, czy wy macie jakąś legendę.
Jeżeli tak, nie wiem.
To dajcie łapkę w górę.
Seriously.
Albo...
Seriously!
O ja, Kupson teraz zlamił. I to bardzo. No. Nie za bardzo. Odcinek będzie trwał takie 10 minut, bo jesteśmy bardzo zmęczeni, mamy tyle. Męczyliśmy się jeszcze tym live'em, który nam jeszcze do końca nie wyszedł, więc
Tak samo na przykład jeszcze z odcinkami montowania tego i w ogóle.
wszystkiego i chyba już zobaczycie wstęp nasz.
No może intro jeszcze wstawimy, ale jeszcze nie wiemy.
Bo jeszcze nad tym pracujemy. Aha, akurat na skrzynce rodzi się bot. Siemeniu.
Oczywiście Bix będzie dawał serduszka waszym komentarzom.
Tak jest. Zginąłem.
A Ból teraz też zginął.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ale już tak.
Nie. Uciekaj! Ty nie idź tam! Ty masz loła! Proszę.
I teraz zginąłem!
Czemu? Widzimy się za chwilę, kiedy będziemy mieli wielkie starcie.
Jednak tam się udało wygrać. Jednak tego nie nagrałem, bo już nie zdążyłem. I teraz ustaliliśmy, że będziemy grali postaciami, na których mamy najmniej pucharków, czyli ja biorę Barleya.
A ja biorę Penny.
No i gramy. I napiszcie w komentarzach, gdzie napiszecie, czy macie legendę, to napiszcie, ile wy macie pucharków.
A jak coś, to możecie dołączyć do naszego klanu. Fani Kuby i Bixa.
I big.
I Bix czy Bixa. Zapomniałem. Oczywiście będziecie mieli jeszcze w opisie tego filmu linki do naszych Instagramów. To znaczy albo Instagramów, albo jeszcze grupy na Facebooku.
Albo to i to. Dobra, dojecha. I wielkie starcie. Ale oni mają za dużo.
Oczywiście. Czasami
Oni mają 13 parki obcych. Panie. Panie! Panie!
kameruję. Maniek, to się kameruje.
Przepraszam was za to. Kupson ma coś z głową.
Mam drzemkę. <laughs> Poczekajcie, muszę mieć drzemkę na chwilę. Okej.
I możecie się tak myśleć, no nie jestem pewny, że kiedyś tam, kiedyś na kanale będzie piosenka wymyślona przez nas.
Tak. Special na gdzieś tak.
50 tysięcy.
Nie, 10 subskrypcji. Coś tak myślę.
Dobrze. No, też tak myślę.
Tylko szybko to nabijajcie, bo za niedługo jedziemy na wakacje.
A nie będziemy w drodze, nie będziemy chyba w drodze mogli nagrywać.
Jedynie nagramy filmiki na zapas i będziecie mieli co oglądać, tak.
Wtedy puścimy je. Co oglądać? Nie, zginąłem przez Barley. Znaczy nie przez Barley, przez Picem, tylko przez Dynamajka. Haha. Ty plasem.
Dynamikę.
Też go lubię, spokojnie. A kto z was ma Dynamajka, to łapkuje. Daje lajka.
Albo i po prostu daję lajka.
No. Trafiłem go.
Patrz, tutaj ktoś jest. A nie.
Dynamike prawie leży. Ja też raczej będę teraz leżał.
O ja, dopiero trzy drużyny, jeszcze cztery drużyny zostały. Dopiero jeden team zginął. Jak ja tego nie lubię. Pa! I rzucam!
Ja oczywiście będę kampił w krzaku.
Jak to? Jak to Kuba? Znaczy Kupson. Tak czasami na niego mówię, bo jego imię mi się kojarzy z nim. Ile Power Cubesów tutaj jest?
Oczywiście musimy tak zrobić, że nie zabili. Oczywiście. Teraz Big sobie bierze moje Power Cubes. Ja będę miał 0 Power Cubesów. No, tam.
Życie.
Życie, życie.
Wygraliśmy!
Wygraliśmy!
Nie wiem, jak to się stało, ale wygraliśmy. 10. ranga na Barleyu wsiadło. Dobra, to jest nas. Jeszcze dwa meczyki zagramy i kończymy ten filmik.
Albo jeszcze więcej.
No, zobaczymy. Dobra, widzimy się już w top 3.
Jesteśmy! Top 3.
Już jesteśmy w top 3. I już nawet top 2. Czyli ja jestem bardzo zadowolony z tego, co my dzisiaj wyrabiamy. Choć oprócz tych tam porażek, no to się nie liczy.
Chodź może po tą skrzynkę.
I chciałbym wam bardzo, ale to bardzo podziękować za ten filmik, który dzisiaj nagraliśmy. On miał, nawet, bo my nie jesteśmy takimi popularnymi youtuberami, tak jak na przykład Kropka Damian. Oczywiście go pozdrawiam. Jeśli to ogląda. I tylko w 3 godziny wbiliście 16, 17 wyświetleń, aż muszę zobaczyć później, ile jest teraz.
Aż kolega do mnie dzwoni. Nie mogę się rozłączyć, o dobra.
Takiego wrażenia. Ale chyba raczej sobie nie poradzimy, bo jeszcze jest na atak.
No ja już zginąłem.
No. Dobrze, zrobimy sobie taką chwilę przerwę i już wracamy. Dobrze, chwila przerwy minęła i gramy ostatnią rundę już w tym odcinku.
Może jutro postaramy się mi wbić tego. Bu, tak.
Bo Kupson jest tak bardzo na niego napalony, że aż piszczy tak bardzo go chce.
No.
Znaczy ja już go mam od 700 760 tu pucharków, bo ja mam więcej pucharków, choć zacząłem później grać. Ale po prostu to jest gra familiady. XD. Co?
O nie! Odrodził się jego teammate! I teraz nie ma jednego teama mniej. Ale nie fajnie. O nie, Barley mnie drugi atakuje. I Mortis mnie atakuje.
Ja już idę pomóc.
Dobra, rzucam nie wiadomo gdzie. Po prostu, żeby trafić.
Ja to sobie tu rzucę.
O! Ciekawe, gdzie on uciekł.
Już jesteśmy w top 3.
Czyli mamy pucharki już. Tutaj jest taki teammate. Trafił mnie niestety. Ale zabiłeś! Twój Stefanik zabił.
Serio?
No. Oj.
No, ja zginąłem, jak to ja.
No ale... Trzecie miejsce na title. Dobra, my będziemy tym akcentem już skończymy nasz odcinek. Jutro będzie odcinek tak pomiędzy 12 a 11.
Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i komentowania tego filmu.
Jeszcze takie przypomnienie. Jutro będzie live na Facebooku, Instagramie albo jeszcze na YouTubie, ale to będzie na Instagramie. Jeszcze ogłoszenie, spokojnie. Na Kupsona, no Kupsona po prostu, albo na wspólny. No dobra, będę się z wami żegnał. Cześć.